Zarzucali nadmiernego romantyzmu czy nadmiernego pragmatyzmu, a dlatego, że tego typu chwyty zostawmy już naprawdę tym, co wdrapali się na tą mównicę sejmową, a nie tym, a my nie jesteśmy najwyżej tymi, którzy chcą się wdrapać. W związku z czym proponuję, żebyśmy się trzymali jakby rzeczowej dyskusji. A w rzeczowej dyskusji od razu się robi przyjemniej i lepiej. I chcę powiedzieć tak, że no jakby jeżeli celem jest to, żeby prawdziwa, radykalna lewica znalazła się u władzy, to trzeba najpierw wiedzieć na pewno, co to jest prawdziwa, radykalna lewica według tych, którzy to taki cel określają. A po drugie, trzeba się dogadać co do tego, jak to ma zrobić i jak to jest wykonane. I wtedy jest okej, wtedy jest okej. Natomiast jeżeli sama droga jest ważniejsza od celu i od samodefinicji podmiotu, to jesteśmy byle gdzie, prawda? I zaczynamy jakby od... I ta dyskusja jest potrzebna, myśmy ją zawsze chodząc na te pikiety i demonstracje i lepiąc plakaty, myśmy ją jakby odkładali zawsze na później. A w końcu przyszedł taki czas, że trzeba podyskutować. Zwłaszcza, że ja się zgadzam tutaj w części z Piotrem Szumlewiczem, jest plaża. I mało tego, ja myślę, że Piotrek mnie źle zrozumiał, bo miał inne oczekiwania ode mnie. Otóż ja akurat może z wiekiem zrobiłem się taki mniej romantyczny i raczej proponuję nie tyle wielki skok, co długi marsz. Ja tylko jestem optymistyczny co do kierunku i co do dynamiki tego marszu. Uważam, że się trochę poprawia w kraju zwyczajnie. Nie mówmy, że nie, bo się trochę poprawia. Oczywiście nierówno się ludziom, różnym grupom poprawia, ale się trochę poprawia i na rynku pracy się trochę poprawia i to już daje nam trochę przestrzeni, trochę tlenu, trochę oddechu. Stąd mówię o tym Impeltomie. Ten ambasador zresztą dzwonił do naszych chłopaków, nie do szefa Impeltomu, bo widać jakiś amerykański kapitał tam jest, który znowu może ucierpić i marsz, wiecie, imperium i to o to chodzi. Ja po prostu się cieszę, że się Amerykanie pocą z powodu jakichś naszych działań. No to chyba zrozumiałe. Teraz dalej kwestia tego reformizmu i rewolucjonizmu, czyli tego, czy my jesteśmy antyliberalni, czy my jesteśmy antykapitalistyczni. I trzeba sobie zadać pytanie, czy można być skutecznie antyliberalnym, nie będąc antykapitalistycznym. Otóż w naszym przekonaniu nie. Dlatego, że neoliberalizm nie jest jakimś daniem, które ktoś w danym kraju wybiera w menu różnych odmian kapitalizmu, tylko neoliberalizm jest konsekwencją historycznego rozwoju kapitalizmu w jego fazie globalnej. Czyli nie ma innej formy kapitalizmu globalnego, kapitalizmu na obecnym etapie rozwoju, jak neoliberalizm. Oczywiście są kraje zapóźnione, są kraje, które się stawiają, są Kaczyńscy, którzy uprawiają razem z Francuzami i połową Europy dzisiaj coś, co nazywamy patriotyzmem ekonomicznym i co odwołuje się do kategorii narodu, która zawsze jest lepsza niż kategoria inwestorów, prawda? Bo musimy, bo to jest kolektywistyczne, no w narodzie się zmieści ten biedny robotnik i cieśl, nie? Natomiast wśród inwestorów to mało się, chociaż mówią do nas jak do inwestorów, czy jak do idiotów, no, to jest oczywiste. I teraz oczywiście, jeżeli chcielibyśmy powiedzieć, że Neoliberalizm jest wrośnięty w kapitalizm, to odrzucenie antykapitalizmu, pozostanie w pozycjach neoliberalnych jest bezsilne intelektualnie. Bo będziemy zwalczać poszczególne jakieś kawałki neoliberalizmu i ciągle nie będziemy u celu. Mało tego, i tutaj jest ten nasz spór o to, co z tymi kaczorami, czy one są socjalne te kaczory, czy one tylko tak pływają. Otóż ja chcę powiedzieć, że kaczory są objawem tego, co się dzieje czasami z organizmem. Otóż jak organizm ulega uszkodzeniu jakiś organ, na przykład wzrok, to ludzie lepiej słyszą, nie? Znaczy, albo jak jakieś nerwy są uszkodzone, to inne je zastępują. Otóż ponieważ w Polsce od kilkunastu lat nie ma lewicy godnej jakby zauważenia, a to częściowo funkcję lewicy przejęła prawica, w tym wypadku PiS. I to jest oczywiście niebezpieczne. To jest niebezpieczne, chociaż jak mówię, również może napawać otuchą, bo oni wyważyli kilka drzwi i otworzyli kilka furtek dla nas. W sensie mentalnym, społecznym, że sam fakt, że pewnego dnia Wyborcza musiała napisać o wyzysku na pierwszej stronie, znaczy coś się też zmienia na naszą korzyść, trzeba o tym myśleć. I teraz mamy dalej tak. Mamy dwie propozycje tego rządu. Ja się zgodzę, że raczej pisowscy ministrowie, to słusznie Bogdan mówi, są neoliberalni, bo jest bardzo silna frakcja neoliberalna w PiSie. Pamiętajcie, że to nie jest jednolite stronnictwo, bo to jest były AWS, były Unią Wolności, czymś tam jeszcze. Natomiast oni zrozumieli, trzeba grać na populizmie, trzeba grać na socjalnych wątkach i jest część szczerze. Poza tym Samoobrona jest jednak szczerze proludowa. W swojej masie i w swojej większości. I ja posłuchałem niedawno ministry Kalaty i ja bym się nie wstydził takiego ministra, gdyby to był minister Nowej Lewicy, czy pewnie Boguś by się nie wstydził, że ona byłaby z PPP, bo ona mówiła jak lewica europejska, co najmniej lewe skrzydło socjaldemokracji. Mówiła naprawdę na takim poziomie jak profesor Mieczysław Kabaj. Naprawdę mówiła liczbami konkretnie i tak dalej. Mało tego, ta Kalata, który zresztą zastępcą jest mój były szef sztabu wyborczego z kampanii prezydenckiej Boguś Socha, który zaproponował ostatnio cudowną noc na działce jakiejś kobiecie podobno i ma duże kłopoty. Zaproponowała, że zwiększy płacę minimalną do 1000 tam iluś złotych. Ja nie wiem, czy to już jest te 68%, które wy proponujecie, ale to się zbliża, prawda? Więc to jest ten dobry kierunek.
Na razie 35 się zbliża.
Z drugiej strony, no nie, no zaraz, zaraz, no, jest to propozycja bardzo realna, mało tego, której mogłoby nie być, jakby ten rząd jakby tą koalicję wykluczono, więc z punktu widzenia kieszeni dzisiaj robotnika, to czy ten rząd się utrzyma, czy nie, to jest pytanie, czy mu podwyższą o kilkaset złotych tę pensję minimalną, prawda? No, nie jest to pytanie, na które możemy odpowiedzieć, że to jest wszystko jedno, bo robimy z siebie głupa. Jeżeli my chcemy mieć kontakt z ludem, to musimy mówić tak, bo tylko jeszcze jedna instytucja. Oni zaproponowali też, jak wracał Lepper do koalicji, zaproponował minimalny dochód gwarantowany na poziomie 800 zł. To jest mrzonka, to może wystarczy policzyć budżet, to tyle chyba nie da się. Natomiast niewątpliwie te dwie kwestie są. I teraz wyobraźmy sobie fantasmagorycznie, Że my czynimy z tego, najpierw Nowa Lewica zbierała podpisy, ale myśmy w tym nielicznym gronie zebrali 20 tysięcy podpisów pod taką ustawą, żeby każdy bezrobotny miał zasiłek stały, a nie, że się kończy. I potem tę pałeczkę przejął jeszcze, pamiętam, Daniel Mokrzycki, teraz Polska Partia Pracy i też zbierali pod podobnym projektem podpisy, bardzo chwalebnie. I co się dzieje? I teraz ta koalicja to wprowadza. I my mamy dwa bardzo ważne postulaty w naszym...
Nie obiecuję, że wprowadza.
Nie, ale wyobraźmy sobie, że wprowadza. Wyobraźmy sobie, że wprowadza, bo nie, bo my nie możemy być uzależnieni od tego. No my mamy nadzieję, że tego nie zrobią, no takaż paranoja, tak? Raczej byśmy chcieli, żeby zrobili. Więc to jest taka bardzo fałszywa świadomość. Mi się wydaje, że jeżeli dzisiaj bracia Kaczyńscy mówią Polska solidarna albo liberalna, to to jest bardzo poważna debata tu się otwiera. To nie jest przypadek, że Tusk udziela na całą wyborczą wywiadu, że to jest bardzo niedobry podział. Bo to jest podział, który obnaża ostatnie kilkanaście lat. I jeżeli ludzie chcą rewolucji, to znaczy tyle, że chcą zerwania ciągłości tego, co było, tak zwanych polskich reform, czyli walenia ich w dupę i w kark bez przerwy, prawda? W związku z czym, jak Kaczyńscy powiedzieli zerwać ciągłość, zrobić czwartą Rzeczpospolitą, to dużo ludzi uznało, aha, czyli skończy się ten ład. I tak ludzie zadziałali. Czyli zadziałali na odrzucenie czegoś, co media liberalne wmawiają nas od kilkunastu lat jako wielki polski sukces, prawda? Ten cały eksperyment, ten cud, ten najlepszy uczeń w szkole neoliberalizmu. Oczywiście w tej debacie Polska liberalna, Polska solidarna, lewica musi się odnaleźć. My powinniśmy powiedzieć tak, no po pierwsze musimy powiedzieć, że jeżeli jest taki wybór, to jesteśmy za Polską Solidarną, po czym musimy ją zacząć definiować i musimy sprawdzać PiSowi karty. Musimy sprawdzać PiSowi karty, to jest bardzo ważne. I tylko wtedy ludzie będą nas słuchać. Bo jeżeli my będziemy mówili tak, jak mówi temat tego zebrania, ani Kaczor, ani Donald, to my jesteśmy nigdzie. Bo duża część lewicowego elektoratu, dużo większa część lewicowego w swoich intencjach elektoratu głosowała na PiS niż na SLD. Jestem o tym głęboko przekonany. To jest robotniczy elektorat. No nie oszukujmy się, tych ludzi trzeba odzyskać. Nie odzyskamy ich, potępiając w szambu to, na co oni głosowali, żeby zaprzestać prywatyzacji. Bo zrobimy się głupków, będziemy sekciarzami właśnie, którzy odrzucają wszystko i wylewają dziecko z kąpielą. Wchodząc w ten dyskurs, możemy jakby to wywołać. Natomiast oczywiście trzeba robić troszkę. Bogdan mówił, że może zrodzi się propisowska lewica. Każdy, kto ogłosi się propisowską lewicą, popełni samobójstwo polityczne. Popełni samobójstwo polityczne. Natomiast gdyby miało być tak, że PiS uzna, że tak bardzo nienawidzi komuny, że stworzy przestrzeń w debacie publicznej jakiejś lewicy, która nie wywodzi się ze struktur Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, to ja uważam, byłoby grzechem z tego nie skorzystać. O ile wiem, taką ofertę dostała Polska Partia Socjalistyczna i ją odrzuciła. To jeszcze nie była żadna konkretna oferta, to była możliwość, że się wypowiedzą publicznie w jakichś tam sprawach, ale odciąwszy się od PRL-u. Ja wiem, to jest cała dyskusja o PRL-u. Ja jako kandydat na prezydenta mówiłem tak, w PRL-u były rzeczy dobre i złe. W Solidarności były rzeczy dobre i złe. Efekt? 0, 2%. Bardzo obiektywna, edukacyjna kampania. Rozumiem, że w tych sprawach trzeba demagogii, więc albo będziemy zasuwać, że Fundusz Świadectw Pracowniczych i nie było tych facetów z mordowzorami wyhodowanymi na setce i golonce z egzekutywy rzucanych z chemię na rozrywkę, bo jakby był 50 lat chemii, to może by się nauczył, ale go zaraz jak spieprzył, wrzucili na rozrywkę i wszystko tak w takiej karuzeli jechało, a ludzie na to tyrali. No, tego nie było, prawda, bo przecież był piękny PRL. No to oczywiście, że słuchajcie, pewnie, że polityka wymaga pewnych uproszczeń, ale jakby wracam do koncepcji, że oto jest jakiś projekt polityczny na stole pod tytułem Polska Partia Pracy. Ja jestem za tym projektem. Ja jestem tak samo za tym projektem, jak za każdym innym. Jestem za tym, żebyśmy robili takie rzeczy jak Komitet Pomocy Represjonowanym Pracownikom.